Ferrari go. Wygraża wygra pięściami. Oni już zaczęli walczyć. Ferrari kontra Gotowy? Gotowy? Już tylko sekundy zostały do tego emocjonującego starcia. I poszli, ruszyli. Kto będzie wywołał w większą presję? Zaczął Ferrari. Ale Dawid Malczyński korzysta z tego wielkiego zasięgu ramion! Próba kopnięcia na wątrobę. Aj, zebrał teraz, zebrał Ferrari. Dwa mocne sierpy w wykonaniu. Kopie, niskie kopnięcie. Tak, tak, ale widać po Ferrari, że czuje respekt do tego zasięgu. Zobacz, jak długie nogi ma Dawid Malczyński, niesamowita sprawa. Ale Skratany zobacz, jednak agresja, jednak agresja, jednak agresja Ferrari'ego. Narzuca tempo, narzuca tempo. Te agresywne szarże mogą być kluczem do zwycięstwa, natomiast kluczem do zwycięstwa Dawida Malczyńskiego mogą być jego długie kończyny i punktujące ciosy. Ale mocny ciosy. zamach, nie trafił, przeprół powietrza. W razie się badają, badają ten bezpieczny dystans. Zwłaszcza wybadać musi go Amadeusz Roślik. Amadeusz chyba dzisiaj wykonał więcej kopnięć. I znowu low kick. No, ale teraz klasnęło poważnie. Mocny low kick w wykonaniu Dawida Malczyckiego. Udzięczył się Ferrari i tym samym. Cios za cios. Lewy długi prosty chyba doszedł do głowy. Ała! To też doszło. Weszło co prawda na taką gardę Ferrari'ego, ale jednak doszło. O i to bardzo niebezpieczne. Kolejny cios, który doszedł do celu. Niesamowita wymiana! Co tu się stało? Koniec rundy. No, runda mogła. Zrobiło się bardzo niebezpiecznie pod koniec tej pierwszej rundy. Były tam ostre wymiany. Kilka ciosów Dawida Malczyńskiego doszło do celu. Ferrari nawet długał się lekko na nogach. Zachwiało to jego równowagą. Ale ustał, przetrzymał tą szarżę. A raczej nie szarżę, tylko bardzo przemyślaną wymianę Dawida Malczyńskiego. Za chwilę będzie podturka Zobaczcie to. To było mocne. Poczuł krew i ruszył jak rekin za swoją ofiarą. Trach, to było to, co właśnie zachwiało Amadeuszem Ośnikiem. Tak niebezpiecznie pod ten prawy łokieć wszedł tak. ten mid -kick. Dość czysty, gdyby ta runda potrwała nieco dłużej, to mogłaby się skończyć nokautem. Sił jeszcze podbrudkowe, obrócił się już. No i to kopnięcie właśnie w korpus. Myślę, że mogło dojść do wątroby. Na pewno ostrożniejszy będzie teraz z Ferrari w tych atakach. Na pewno musi uszczelnić dom, dolną gardę, bo te kopnięcia wyglądają na niebezpieczne. Ale odwdzięcza się tym samym. Ruszył agresywnie do przodu. Oj, agresja była. Ale jest obalenie Dawida Malczyńskiego. Gra przenosi się do parteru. Co w tym parterze ujrzymy. Na razie w gardzie trzyma go Ferrari. Czy mają jakieś techniki parterowe? Czy mają techniki z brazylijskiego jiu-jitsu? Czy będzie tam Dawid Malczyński próbował rozbijać roślika? Na razie są mocno sklinowani. Nic nie wychodzi z tej akcji. W lepszej pozycji jest w tym momencie. Dawid Malczyński. On może za chwilę zasypać Amadeusza. Gradem ciosów z góry, Uderza. które bardzo trudno jest wybronić. Uderza tymi długimi rękami góra dół. Góra dół na przemian. Trafia, punktuje, zdobywa punkty. Na przemian jak w zegarku. Góra dół. Trafia cały czas trafia. Ciosy dochodzą do tłowia do głowy. Nie uderza głową. Jeżeli będzie pasywny Amadeusz w tej pozycji, to sędzia otworzył nawet... Przyspieszył tempo! Ojej, co ja tu się stało? Ról. Odwrócił się plecami! No niesamowite. niesamowite odwrócenie ról! Amadeusz z góry! No i ci odwdzięczy mu się teraz Amadeusz? Tutaj dobrze klinczuje. Wybrał prawą rękę Amadeusza Malczyński. Ferrari nie jest z góry tak aktywny jak jego rywal. Był jeszcze 30 sekund temu. Koniec rundy. No nie wykorzystał tej pozycji. Zdecydowanie bardziej aktywny z góry był Dawid Malczyński. No i mamy koniec rundy. Kto tą rundę wygrał? Obaj mieli swoje momenty dominacji w parterze. Ale kto bardziej zapunktował? Wydaje mi się, że Malczyński. On był jednak w tym parterze bardziej aktywny. Widać było, że próbował punktować. Stójkowo nie było to tak oczywiste. Chociaż tu na powtórce widzimy, że te ciosy też zrobiły wrażenie na Ferrari. Wykorzystał czasem swój długi zasięg ramion. No i zaczynamy zaraz rundę trzecią. Ostatnią w tym pojedynku. Okay. Gotowy? Będą szli na nokaut. Jestem przekonany, że obaj będą tutaj szukać nokautu, żeby to zakończyć czysto i bez wątpliwości. Rozpoczął Maczyński mocnymi kopnięciami. Z pełnego dystansu próbuje się odwdzięczać Ferrari Roślik, ale nie trafia. Nie, on w pełnym dystansie tutaj nie ma aż tak silnego głosu, jak może mieć w parterze. Rusza z, z sierpami, zruszył, tak, znowu nie trafił. Ma dobrą defensywę Malczyński, trzeba mu to przyznać. Gdyby przejął, przyjął chociaż jedno. Oj, była wątroba! Jest Czy podłączony. wykorzysta to Malczyński? Chyba poczuł. Musi to przeczekać Ferrari, jeżeli nie chce zostać zdemolowany. Przeczekał to! Przeczekał, no i chyba wraca już do świadomości. Nie wykorzystał tego momentu Dawid Malczyński. Przeczekać, przetrzymać ten niesamowity ból po ciosie na wątrobę. To jest sztuka. I low kick, Oj, mamy zmęczenie. Podpiera się zawodnik. Rękami Ferrari. Ferrari chyba kończy się paliwo. W końcu Ferrari troszeczkę pali. Oj, spalił trochę tego paliwa faktycznie. Tymi właśnie mocnymi, tymi zamaszystymi ciosami. Gdyby chociaż jedno, jeden taki cios wszedł do celu na szczękę. I znowu chyba wątroba. W, w, w absolutnej defensywie jest Ferrari. Roślik przejął inicjatywę. Malczyński w tej rundzie. Ale jeszcze próbuje. Będzie, próbował, będzie próbował czegoś ugrać w parterze Ferrari. I w tym momencie 12 sekund. Zaznacza dominację Dawid Malczyński. Jeżeli nie będzie duszenia z dołu. Uderza i koniec. Koniec. No tam jeszcze emocje do samego końca. Po dzwonku były jeszcze krzyki, ale to są duże emocje. Mamy tak. koniec tego pojedynku. Poniosło go trochę, zaczął krzyczeć i co? Nie pokazał szacunku przeciwnikowi. Moim zdaniem nie niesłusznie, bo powinien przetrwał niesamowitą wojnę Ferrari. Był ogromnie zagrożony, a mimo to walczył do końca! Mnóstwo ciosów w powietrze. Oj, boli go ten bok! Boli i za sam fakt prze... Przeczekania tego bólu. Oczywiście te sierpy w wykonaniu Ferrari były bardzo widoczne, no i nie sięgały głowy rywala. Odszedł do nas trener Ferrari'ego. Przyznał, że w, jego, że w wykonaniu jego podobiecznego walka była całkiem dobra. Nauczony No jeszcze jakaś zła krew panuje między zawodnikami. Cały czas nie mogą okazać sobie tego szacunku. Drodzy Państwo, mamy werdykt! Zwycięzcą walki! End No i mamy zwycięzcę! Mistrzem! Wagi pośredniej. Dawi!